Świat jest pełen osób, których istnienie wymyka się konwencjom, niezależnie od tego, czy chodzi o biologiczne osobliwości, ekstremalne osiągnięcia sportowe, czy radykalne wyrażanie tożsamości. Tych 10 kobiet, wybranych spośród najbardziej uderzających historii, ucieleśnia nieograniczoną różnorodność i niezwykłą odporność ludzkiego doświadczenia. Numer 10. Jo Cameron. Jo Cameron to niezwykły przypadek kliniczny, który znacząco wzbogacił badania w dziedzinie neurobiologii i leczenia bólu. Ta szkocka kobieta ma rzadką chorobę genetyczną, charakteryzującą się niemal całkowitą niewrażliwością na ból fizyczny i wyjątkowo niskim poziomem lęku. Zjawisko to zostało odkryte przez lekarzy dopiero późno, podczas skomplikowanych zabiegów chirurgicznych. Analiza jej DNA ujawniła specyficzne mutacje w genach regulujących układ endokannabinoidowy, w szczególności w genie FAAH myślnik OUT. Ta anomalia genetyczna uniemożliwia normalny rozkład anandamidu, często określanego jako cząsteczka błogości, którego podwyższony poziom może tłumaczyć jej wyjątkowo wysoką tolerancję na ból i stabilność emocjonalną. Badanie Jo Cameron jest kluczowe, ponieważ otwiera obiecujące możliwości dla rozwoju nowych, ukierunkowanych środków przeciwbólowych i terapii na lęk chroniczny, oferując naturalny model optymalnej regulacji sygnałów nocyceptywnych i stresu psychologicznego, demonstrując unikalną zdolność ludzkiego ciała do funkcjonowania bez zwykłych mechanizmów alarmowych. Ta naukowa eksploracja mogłaby potencjalnie przynieść korzyści milionom osób cierpiących na przewlekły i wyniszczający ból. Numer 9. Hinta Kandraja. Hinta Kandraja ugruntowała swoją pozycję jako międzynarodowa ikona sztuk walki, ucieleśniając dyscyplinę i precyzję, które zwykle widzimy tylko w wykonaniach kinowych. Pochodząca z Indonezji, opanowała Pencak Silat, tradycyjną sztukę walki swojego kraju, już od najmłodszych lat. Jej pokazy wyróżniają się zdumiewającą szybkością wykonania, uderzeniami o chirurgicznej precyzji i nienaganną kontrolą ciała. Eksperci podkreślają, że jej ruchy są wynikiem nie tylko intensywnego treningu fizycznego, ale także niezwykle wysokiego poziomu koordynacji nerwowo-mięśniowej, ilustrując połączenie tradycji, zaawansowanej biomechaniki i niezachwianej koncentracji umysłowej. Jej wirusowa popularność pomogła ukazać złożoność i bogactwo Pencak Silat poza granicami Azji. Reprezentując swój kraj w krajowych i międzynarodowych zawodach, Hinta odegrała również kluczową rolę w demontażu stereotypów płci w sportach walki, udowadniając, że siła tkwi w technice i zaangażowaniu psychicznym, a nie w samej brutalnej sile. Jej kariera jest świadectwem sportowej doskonałości osiągalnej poprzez rygorystyczną praktykę i całkowite oddanie swojej sztuce.
Numer 8. Tamara Walcott. Tamara Walcott to elitarna amerykańska zawodniczka powerliftingu, która na nowo zdefiniowała standardy kobiecej siły, zwłaszcza w martwym ciągu. Nazwana American Plus Size Powerlifter, zdobyła uwagę świata, bijąc oficjalne rekordy świata, zwłaszcza podczas Arnold Strongwoman Classic 2022, gdzie zdołała podnieść 290,5 kg, 641 funtów na sztandze typu Elephant Bar. Ten wyczyn, uznany przez Guinness World Records i Arnold Strongman Group, plasuje ją jako jedną z najsilniejszych atletek w historii sportów siłowych. Jej droga, która zaczęła się od prostej chęci poprawy zdrowia, ujawniła rzadki naturalny talent do dyscyplin siłowych. Poza jej liczbowymi osiągnięciami, Tamara wykorzystuje swoją sławę do aktywnego promowania pozytywnego postrzegania ciała i siły mentalnej w sporcie. Kwestionuje tradycyjne archetypy sportowca, podkreślając, że wyniki i doskonałość nie są ograniczone rozmiarem czy kształtem ciała. Jej wpływ rozciąga się daleko poza zawody, zachęcając do kultury włączenia i samoakceptacji w środowisku sportowym. Numer 7. Amanda Aola. Amanda Aola, fińska osobowość mediów społecznościowych i modelka, jest znana ze swojego ekstremalnego zaangażowania w modyfikację ciała, dążąc do ucieleśnienia estetycznego ideału lalki Barbie w rozmiarze rzeczywistym. Jej ścieżka jest naznaczona wieloma interwencjami chirurgii plastycznej, w tym powtarzanymi powiększeniami piersi, zastrzykami z wypełniaczy twarzy i różnymi innymi poprawkami, mającymi na celu radykalną transformację jej wyglądu. Historia Amandy rzuca światło na rosnące zjawisko dążenia do nienaturalnych ideałów piękna, często inspirowanych postaciami fikcyjnymi lub trendami cyfrowymi. To dążenie nie jest pozbawione ryzyka. Doświadczyła poważnych komplikacji z powodu znieczulenia, będąc bliska reakcji śmiertelnej. Jednak pomimo tych wyzwań medycznych, Amanda nadal broni swoich wyborów jako formy autonomii i osobistej ekspresji. Otwarcie dokumentuje swoje doświadczenia, wywołując złożony dialog na temat granic modyfikacji ciała, współczesnych norm piękna i roli mediów społecznościowych w walidacji i normalizacji radykalnych transformacji fizycznych w debacie publicznej na temat tożsamości i wizerunku własnego. Numer 6. Elena Starr. Elena Starr, influencerka z Nowego Jorku, reprezentuje emblematyczny przypadek szerokiego wykorzystania chirurgii estetycznej jako narzędzia redefinicji tożsamości. W wieku 33 lat zainwestowała znaczne sumy, szacowane na około 250 tysięcy dolarów, i przeszła ponad 500 zabiegów kosmetycznych, aby uzyskać swój wyjątkowy wygląd, charakteryzujący się stylem glamour i lalkowym.
Interwencje te obejmują liczne powiększenia piersi, wypełniacze warg i skomplikowane operacje twarzy. Podejście Eleny jest prezentowane nie jako zwykła próżność, ale jako potężny akt wyrażania siebie, mający na celu dostosowanie jej zewnętrznego wyglądu do bardzo specyficznej wewnętrznej wizji jej tożsamości. Wykorzystuje swoje platformy społecznościowe do dzielenia się swoimi rutynami pielęgnacyjnymi i głębokimi motywacjami stojącymi za jej transformacjami, zachęcając swoich obserwujących do akceptacji ich indywidualności i poczucia autonomii w podejmowaniu własnych wyborów fizycznych, nawet jeśli są one kontrowersyjne. Jej historia podnosi istotne kwestie socjologiczne dotyczące ewolucji standardów piękna, presji na autooptymalizację w kulturze cyfrowej oraz indywidualnej wolności w określaniu własnej estetyki ciała bez zewnętrznej oceny. Numer 5. Becky Holt. Becky Holt jest powszechnie uznawana za najbardziej wytatuowaną kobietę w Wielkiej Brytanii. Wyróżnienie, które zdobyła dzięki pokryciu około 95% swojej skóry trwałymi dziełami sztuki. Wydając równowartość prawie 43 tysięcy dolarów na tę transformację, jej tatuaże wykraczają daleko poza konwencjonalne obszary, pokrywając twarz, pachy i inne intymne części. Ta ekstremalna modyfikacja ciała jest całkowitym zaangażowaniem w sztukę ciała jako środek wyrazu i wzmocnienia osobistego. Becky dokumentuje swoją wizualną ewolucję, która radykalnie kontrastuje ze zdjęciami z jej przeszłości, na których miała bardzo mało tuszu na skórze. Pomimo regularnego konfrontowania się z surowymi osądami, stereotypami, a nawet społecznymi nieporozumieniami na temat swojej tożsamości, wykorzystuje swoją platformę do propagowania body positivity i kwestionowania społecznych uprzedzeń wobec osób mocno wytatuowanych. Jej historia pokazuje, jak wygląd fizyczny może stać się potężnym narzędziem deklaracji społecznej, kwestionując restrykcyjny charakter tradycyjnych norm piękna i celebrując odwagę w przyjęciu widocznej i niekonwencjonalnej indywidualności. Numer 4. Isabel Arcana. Isabel Arcana, pochodząca z DFW w Teksasie, jest znana ze swojego całkowitego zanurzenia w stylu życia i estetyce skupionej na kolorze różowym, łącząc modę wczesnych lat 2000 Y2K z japońską kulturą kawaii. Jej otoczenie, w tym jej mieszkanie, jest skrupulatnie zaprojektowane tak, aby przypominało domek dla lalek Barbie w rozmiarze rzeczywistym, odzwierciedlając radosną i przepełnioną kreatywnością osobowość. Zaangażowanie Isabel w jej estetykę jest tak głębokie, że stało się biznesem. Założyła własną markę Carousel Couture, gdzie projektuje ubrania, które ucieleśniają jej wygląd gumy balonowej Barbie. Ostatnio jej historia przyjęła nieoczekiwany obrót, kiedy zgodziła się wziąć udział w radykalnej transformacji, tymczasowo porzucając swój emblematyczny róż na rzecz bardziej neutralnej estetyki beżu.
To doświadczenie, choć zaskakujące dla osoby tak utożsamianej z jednym kolorem, podkreśla ciągłe poszukiwanie siebie i odwagę wymaganą do wyjścia poza strefę estetycznego komfortu. Historia Isabel uwydatnia sposób, w jaki osobiste wybory estetyczne mogą kształtować publiczną tożsamość i wpływać na mikrokulturę, jednocześnie oferując refleksję nad elastycznością tożsamości osobistej w obliczu ekstremalnych zobowiązań estetycznych. Numer 3. Ty Turner. Ty jest 23-letnim transpłciowym mężczyzną, którego ciąża wywołała zarówno masowe wsparcie, jak i kontrowersje w internecie, ponieważ kwestionuje tradycyjne, binarne koncepcje rodzicielstwa i płci. Rozpoczynając swoją tranzycję w okresie dojrzewania, Ty podjął przemyślaną decyzję o urodzeniu swojego pierwszego dziecka, poczętego poprzez domową inseminację z pomocą przyjaciela dawcy. Ta biologiczna i tożsamościowa ścieżka jest niezwykle znacząca, ponieważ ilustruje rosnącą złożoność struktur rodzinnych i zdolności reprodukcyjnych w społeczności transpłciowej. Chociaż Ty spotkał się z krytyką, oskarżającą go o wprowadzanie zamętu w życie swojego przyszłego dziecka lub kwestionującą jego transpłciową tożsamość, utrzymuje, że istotne są jedynie miłość i szacunek, którymi otacza swoje dziecko. Jego działanie jest aktem afirmacji mającym na celu normalizację rodzin transpłciowych i humanizację doświadczeń transmężczyzn, którzy decydują się nosić dzieci. Otwartość Ty na dzielenie się swoją historią w istotny sposób przyczynia się do zmiany dyskursu publicznego na temat płci, ciąży i rodzicielstwa, apelując o większe zrozumienie i współczucie dla różnorodności ścieżek życiowych. Numer 2. Pauline Potter. Pauline Potter, znana z tego, że przez pewien czas była uznawana za najcięższą kobietę na świecie przez Guinness World Records, prowadziła publiczną i inspirującą walkę z otyłością olbrzymią. Przy maksymalnej wadze zbliżającej się do 700 funtów, jej życie było poważnie zagrożone. Jej mobilność zredukowana niemal do zera, a jej zdrowie było w ciągłym niebezpieczeństwie. Jej wystąpienie w programie telewizyjnym My 600 funtów Live w 2015 roku bez ogródek dokumentowało jej walkę z uzależnieniem od jedzenia, leżącymi u podłoża traumami emocjonalnymi i chronicznym bólem fizycznym. Pomimo znacznych trudności i chwil zwątpienia, Pauline podjęła radykalną transformację, która obejmowała operację bariatryczną, ścisły nadzór medyczny i całkowite zaangażowanie w nowy styl życia. Rezultatem była spektakularna utrata ponad 500 funtów, fundamentalnie zmieniająca jej egzystencję i autonomię. Jej historia, choć czasami kontrowersyjna z powodu udokumentowanych wyzwań behawioralnych, jest potężnym przykładem ludzkiej odporności i możliwości odkupienia w obliczu chronicznej i potencjalnie śmiertelnej choroby.
Transformacja Pauline Potter jest żywym świadectwem, że nawet w najbardziej ekstremalnych sytuacjach wola życia i oddanie zmianie mogą prowadzić do nowego życia. Numer 1. Winnie Harlow. Winnie Harlow, urodzona jako Chantel Brown Young, to kanadyjska modelka, która rzadką chorobę dermatologiczną, bielactwo, vitiligo, przekształciła w globalny symbol pewności siebie i samoakceptacji. Zdiagnozowana w wieku 4 lat, ta choroba autoimmunologiczna powoduje depigmentację plam skóry, co przysporzyło jej poważnych prześladowań w dzieciństwie. Zamiast ukrywać tę osobliwość, Winnie zdecydowała się ją zaakceptować i celebrować. Ten zwrot był kluczem do jej profesjonalnej kariery. Zauważona po udostępnieniu swojej historii online, zyskała międzynarodową sławę, uczestnicząc w America's Next Top Model w 2014 roku. Jej błyskawiczny sukces w branży haute couture doprowadził ją do modelowania dla głównych marek i pojawienia się na okładkach prestiżowych magazynów, takich jak Vogue i Cosmopolitan. Poza modelingiem, Winnie Harlow jest żarliwą orędowniczką osób z widocznymi różnicami, wykorzystując swoją platformę do kwestionowania sztywnych norm piękna w branży. Jej przesłanie, że unikalność jest największą siłą jednostki, wywarło głęboki wpływ, inspirując miliony ludzi na całym świecie do odnalezienia piękna i dumy we własnej autentyczności. Numer 11. Moment nieprzewidzianych przypadków. Malia urodziła się z rzadką chorobą twarzy, dziedzicząc bardzo wcześnie okrutny świat. Natrętne spojrzenia, obelgi i drwiny towarzyszyły jej dzieciństwu i dorastaniu, próbując złamać jej ducha. Ale nauczyła się przekształcać ból w siłę. Każdy upadek czynił ją bardziej wyprostowaną. Każda rana bardziej świadomą. Idzie naprzód, niesiona cichą godnością i niezachwianą wolą. Jej twarz opowiada historię, którą niewielu rozumie, ale jej odwaga przemawia głośniej niż słowa. Mimo wszystko zawsze się podnosi. Dumna, ludzka, niezwyciężona i do tej pory nigdy nie nawiązała romantycznego związku. Te historie ilustrują ogromną amplitudę ludzkiego doświadczenia, przypominając, że niezwykłość manifestuje się poprzez biologię, dyscyplinę i odwagę wyrażania tożsamości bez kompromisów.